Yo, siemano, z tej strony Spekta TV. W dzisiejszym odcinku jesteśmy sobie w grze War Thunder i sobie pykniemy małą rundkę, tak do trzech samolotów może. Dzisiejsze nasze zadanie to rozwalenie celów naziemnych lub samolotów. Tak jak widzicie, wyświetliło nam się zniszcz wrogie samoloty. Jesteśmy na mapie Azji. Samolotkiem takim lecimy, myśliwcem dwupłatowcem i staramy się zniszczyć cele naziemne, które już widać na mapie i tak mniej więcej prześwitują. Już tutaj nasi tam od dołu biorą, próbują tam dostrzelić, wstrzelić się w wygraną. Jak na razie przegrywamy już pięcioma. Jak widzicie, niszczą nas. Dobra, strzelamy. O kurde, co jest, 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 co jest. I wszystko jest. <laughs> Nie wiem, dlaczego nie mogłem strzelać. Okej, weźmy sobie MC200 serii trzeciej. Czekamy na załadowanie mapy. Okej, już nim lecimy. Jak widzicie, model jest niskiej jakości, no bo to jakoś takim... Ale lata się nim dosyć spoczko. Nie wiem, czy słychać będzie działka różne i tak dalej, ale strzela się naprawdę, naprawdę kozacko. Tam czerwony punkcik widzę, ale tam lecieć się raczej nie będę. Tutaj schodzimy na nich. Już nas pakują. Wszystko, co mają. I bum, zniszczona, jednostka naziemna zniszczona. Lecimy dalej. Tu widzicie, czołgi lecą na nas. O Jezu. Dobra, wyrobiliśmy, mamy asystę jakąś zaliczoną. Tutaj nasi obkładają wrogie jednostki naziemne. My próbujemy zaliczyć asystę. Już nam to się nie udaje, zmniejszymy prędkość. Dobra, mamy... Och! Zniszczyłem, zniszczyłem, zniszczyłem. Prędkość na 0 i robimy nawrocik. I próbujemy zestrzelić coś jeszcze. Okej, tutaj mamy coś się chowa. No, czemu nie wybuchasz? Dobra, nie wybuchasz, to nie wybuchaj. Nie lubisz wybuchać, to nie wybuchaj. Ja zniszczyłem pierwszy samolot w dość nietypowy sposób, ale dobra, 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 zwolnijmy. Ło! Ole, rozbicie piękne. Piękne rozbicie. Dobra, zostały nam tylko 3, 5 samolotów, ale korzystamy jeszcze z jednego na dzisiejszą rundkę. No, jeśli chcecie, to sobie pobierzcie tą gierkę, jest dosyć spoko.
No nie wiem, nie powiem, że gra się w nią krótko, bo jedna rozgrywka może trwać długo, jeśli starczy nam samolotów, jeśli potrafimy się utrzymać w tej rozgrywce oczywiście. Mapka Azja dosyć spoczko wygląda, fajnie tu się manewruje. Samolot Marcolina. Marco może ma przez K się czyta, nie wiem. Nie zagłębiam się w takie tematy. O, dosyć przegrywamy i to tylko trwało 3 minutki, to jest coś dziwnego, bo zawsze trwa 14-15 minut jedna rozgrywka. No wiecie, możecie pograć sobie z kumplami. No i coś już we mnie pakuje. Jednostka naziemna, którą widzę. Czy z nią no i nas zastrzeliła. No i już oczekiwanie na wyniki, akurat nie musiałem tutaj ten... No i jak widzicie, samolocik nasz się rozbił. No i rozgrywka jest zakończona. Nie wiem, dlaczego trwała tak krótko, może po prostu nie daliśmy sobie radę. Grafika gry oczywiście jest w porządku. Wszystko wygląda cacy. Jak widzicie, FOW się bada. No, można nim sobie nieźle polatać. W innych krajach mam także Łaga, to jest dosyć dobry samolot. Jak widzicie, tak wygląda nasz hangar, w którym respawnimy się i czekamy do gry, do boju. Tutaj zapraszamy sobie kumpli, jak widzicie Kalic XD. <laughs> Sobie trochę z nim pograłem wcześniej. No i w dzisiejszym odcinku to by było na tyle, więc trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku z War Thundera. Cześć!